W tym filmie odpowiem na pytanie, czym naprawdę jest eToro i czy można bezpiecznie wpłacać tam pieniądze. Krótko mówiąc, jest to społecznościowa platforma inwestycyjna, która umożliwia handel akcjami, funduszami ETF, walutami, kryptowalutami i kontraktami CFD. Jeśli chcesz bezpłatnie przetestować platformę, w opisie znajdziesz link do konta demo i specjalną ofertę. Bezpieczeństwo. eToro jest regulowane przez czołowe instytucje finansowe, w tym FCA, CSEC i ASIC. Środki klientów są przechowywane na oddzielnych rachunkach, co oznacza, że Twoje pieniądze są przechowywane oddzielnie od środków operacyjnych firmy. Platforma wykorzystuje dwuskładnikowe uwierzytelnianie i protokoły szyfrowania, aby zapewnić bezpieczeństwo Twojego konta przed nieautoryzowanym dostępem. eToro jest również notowane na giełdzie Nasdaq, co dodatkowo zwiększa przejrzystość i odpowiedzialność. eToro jest jednym z najbezpieczniejszych brokerów na rynku. Opinie użytkowników. eToro cieszy się dobrą reputacją wśród inwestorów na całym świecie, co znajduje odzwierciedlenie w opiniach wielu zaufanych źródeł. W serwisie Trustpilot eToro uzyskało ocenę 4,2 na 5 na podstawie ponad 28 tysięcy opinii. Użytkownicy nieustannie chwalą prostotę platformy, intuicyjną aplikację mobilną oraz możliwość testowania funkcji za pomocą wirtualnego konta. Wielu docenia funkcję copy trading, która pozwala automatycznie powielać transakcje doświadczonych inwestorów. Kilku użytkowników podkreśla pomocnych i responsywnych menedżerów kont. Zgłoszono jednak również kilka negatywnych doświadczeń, w tym opóźnienia w weryfikacji kont, zamrożone konta oraz stosunkowo wysokie spready i opłaty za wypłaty. Według Broker Huser, eToro to doskonały wybór dla osób, które chcą handlować akcjami i funduszami ETF przy niskich kosztach, korzystając jednocześnie z funkcji handlu społecznościowego. Platforma wyróżnia się płynnym procesem otwierania konta, przyjazną dla użytkownika aplikacją mobilną i szerokim wyborem produktów. Z drugiej strony recenzenci zwracają uwagę na wysokie opłaty za kontrakty CFD, ograniczone opcje walut bazowych i obsługę klienta, która mogłaby być bardziej responsywna. Eksperci Investing.com wysoko oceniają eToro, przyznając mu 4,8 na 5 punktów za intuicyjną platformę, szeroki wybór instrumentów handlowych i zaawansowane narzędzia do tworzenia wykresów. Platforma jest opisywana jako idealna zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych inwestorów. Recenzenci podkreślają wartość zasobów edukacyjnych eToro, w tym Akademii eToro, a także inteligentnych portfeli, które pozwalają użytkownikom inwestować tematycznie bez konieczności ręcznego zarządzania każdą pozycją. Podsumowując, eToro otrzymuje głównie pozytywne recenzje na głównych platformach. Jest powszechnie cenione za łatwość obsługi, narzędzia do handlu społecznościowego i treści edukacyjne, chociaż potencjalni użytkownicy powinni być świadomi niektórych opłat niezwiązanych z handlem i ograniczeń, które mogą mieć wpływ na bardziej zaawansowanych inwestorów. Opłaty i prowizje.
eToro oferuje handel bez prowizji dla prawdziwych akcji i funduszy ETF w większości krajów, co stanowi silną przewagę nad wieloma konkurentami. W przypadku kontraktów CFD i rynku Forex wszystkie koszty są wliczone w spread. Na przykład spread dla pary euro-USD wynosi około 1 pip. Istnieje również opłata za wypłatę w wysokości 5 dolarów amerykańskich oraz opłata za brak aktywności w wysokości 10 dolarów amerykańskich po 12 miesiącach braku aktywności. Platforma handlowa. Aby otworzyć darmowe konto w eToro, kliknij link w opisie i przejdź do formularza rejestracyjnego. Wpisz swój adres e-mail, nazwę użytkownika i hasło. Zaakceptuj warunki i naciśnij zielony przycisk. Po chwili zostaniesz przekierowany do pulpitu nawigacyjnego platformy eToro. W środkowej części panelu znajduje się kanał z postami inwestorów. Jak widać, eToro kładzie duży nacisk na handel społecznościowy i tworzenie społeczności wokół inwestowania. Od samego początku eToro zasugeruje Ci weryfikację danych. Zabezpieczy to Twoje konto i pozwoli Ci dokonać pierwszej wpłaty. Weryfikacja polega na potwierdzeniu Twojej tożsamości i adresu. Po lewej stronie znajduje się pasek nawigacyjny, który pozwala przeglądać obserwowane aktywa, sprawdzać portfel lub odkrywać nowe możliwości inwestycyjne. Po wybraniu interesującego Cię aktywa zobaczysz wykres, prognozy i najważniejsze wydarzenia gospodarcze, które mogą mieć wpływ na wartość tego aktywa. Masz również możliwość skorzystania z pełnej analizy technicznej. Podsumowanie. eToro jest jednym z najbardziej innowacyjnych brokerów na rynku, łączącym tradycyjne inwestowanie z handlem społecznościowym. Jeśli szukasz intuicyjnej platformy, na której możesz się uczyć, kopiować profesjonalistów i testować swoje pomysły w środowisku demo, eToro jest doskonałym miejscem na start. Kliknij link w opisie, aby otworzyć bezpłatne konto demo. To idealny sposób, aby sprawdzić, czy eToro jest brokerem odpowiednim dla Ciebie.